Witam w Studiu Zdrowia Online. Mam na imię Karolina i poprowadzę dla Ciebie dzisiaj praktykę. Zachęcam do polubienia tego wideo i subskrypcji kanału, ponieważ materiały udostępniamy regularnie w soboty o 10:00. Dzisiaj zrobimy sobie praktykę typowo rozciągającą. Będziemy pracować nad tylnią taśmą nóg głównie, ale też na pewno coś tam się w plecach wydarzy. Bardzo gorąco zachęcam, żeby się teraz mocno rozgrzać, zwłaszcza nogi i biodra. Tutaj udostępniam wideo z taką rozgrzewką mocno właśnie na te nogi i takie partie, które nam pomogą, żeby te nogi się z nami chciały dogadać i chciały nam się rozciągnąć. Więc od razu przejdziemy do praktyki. Wstaniemy sobie. Najlepiej by było, jeżeli jest taka możliwość, żeby mieć przygotowane dla siebie klocki i pasek. Jeżeli nie ma takich pomocy, może damy radę, może się uda i wystarczy nam podłoga, a jak nie, to jeżeli chodzi o pasek, można bez problemu zwykły pasek, bądź szalik lub jakąkolwiek inną długą taśmę. Jeżeli chodzi o klocki, można sobie wziąć książki duże i też będzie ok. Dobrze, zapraszam do stania i weźmiemy sobie właśnie od razu klocki, przygotujemy najlepiej wokół maty albo na brzegach maty, bo będziemy ich zaraz potrzebować. I zaczniemy sobie od razu od rozciągania, od pozycji piramidy. Jeżeli masz ochotę, możesz sobie najpierw sprawdzić, jak jesteś rozciągnięta, rozciągnięty i wykonać zwykły, pełny skłon i zobaczyć, gdzie ręce dotykają, czy są gdzieś nie ma ich na podłodze, czy są na podłodze i jak głęboko na podłodze. I z kolejnym oddechem na razie oprzyj ręce o klocki i prawą nogę zostaw z przodu, lewą odsuń do tyłu. Postaraj się ustawić stopy na szerokość bioder i skierować biodra do przodu. Teraz wyprostuj plecy, ręce zachęcam ułożyć w koszyczek na biodrach, na tyłku. Pociągnąć mocno kość ogonową do góry, otworzyć klatkę, wyprostować plecy, wyciągnąć czubek głowy do przodu. I teraz w zależności ile masz miejsca, żeby rzeczywiście to wszystko było, czyli noga z przodu i plecy proste, albo jesteśmy tu wyżej, nadal ciągniemy miednicą do góry, lekko brzuch napięty, albo jak mamy miejsce, schodzimy niziutko na prostych plecach, byleby nam się klatka nie zamknęła. Wytrzymamy jeszcze chwilę, ja tak gadam, jeszcze dwa oddechy. I na ostatni oddech głęboko ręce do góry, pełny skłon.
Subcio. Odłożymy dłonie na klocki, ułożymy klocki pod barkami. I teraz oczywiście w zależności od Twoich możliwości, albo klocki mamy wysoko, albo nisko, no albo opieramy się o podłogę. I robimy dokładnie to samo przy ćwiczenie, ale w podporze na rękach, więc ciągniemy mocno miednicę do góry, odpychamy się rękami od maty, staramy się wyrównać biodra do przodu, otworzyć klatkę i naciągnąć ładnie tą nogę z przodu. Oddychamy spokojnie. Trzymamy, trzymamy, oddychamy jeszcze jeden, wszystko prosto. Cudownie. I teraz zejdziemy sobie tylnią nogą na kolano. Jeżeli wiesz, że jest to dla Ciebie nieprzyjemne, podłóż sobie koc bądź cokolwiek bardziej miękkiego pod kolano. Nogę z przodu opieramy na piętę do nogi flex. Staramy się uważać na to, żeby kolano nie uciekło nam w dół. Mocno napinamy również udo. Noga jest prosta. Z wdechem przejdziemy ciężar ciała do przodu, oprzemy się na całą stopę, wyciągniemy się lekko do góry, a z wydechem właśnie naciągniemy tutaj tą nogę pięknie. Stopa flex. Wdech do przodu, troszkę się poruszamy. Wydech do tyłu. Staramy się nogę z tyłu mieć pod kątem prostym kolano. Wdech do przodu, a tu też kolano nad kostką. Jeszcze dwa. I do przodu wdech. Do tyłu wydech. Mocno napinamy nogę. I znowu tak jak poprzednio. Wyciągamy miednicę, naciągamy ogonek. Mocno odpychamy się rękami od maty. Prostujemy plecy, pchamy mostek do przodu i naciągamy ładnie tą nogę z przodu. Oddychamy. Długa szyja, mocna noga. Jeszcze chwilę. Cudownie. Odłóż stopę na matę. Klocki na chwilkę. Kawałek dalej. Przejdziemy sobie przez psa z głową w dół do zmiany nogi. Czyli lewą damy do przodu. Klocki mogą wrócić. Podniesiemy się do góry, ręce za siebie. I znowu pozycja piramidy. Mocno ciągnij ogon. Wyciągaj czubek głowy do przodu, brzuch lekko napięty, plecy proste, nogi proste. W takim miejscu, gdzie czujesz, że jest ok. Oddychaj. Z każdym wydechem staraj się poczuć rozluźnienie w nodze, w grzbiecie. Trzymaj brzuch napięty.
I z kolejnym, ostatnim oddechem głęboko. Cudownie. Znowu klocki. Tak jak mówiłam, ustaw sobie na takiej wysokości, jaką potrzebujesz. Staraj się ułożyć je mniej więcej pod barkami. Naciągnij mocno kość ogonową do góry, wyprostuj plecy, wydłuż szyję. Oddychaj spokojnie. Pracuj nad rozciąganiem nogi. Jeszcze jeden. Pięknie. Zejdziemy sobie nogą z tyłu na kolano, noga z przodu napięte. Z tyłu ustawiamy się mniej więcej w kolanie kąt prosty. Tu ładnie napięta noga, nie puszczamy kolana, udo lekko zgięte i spokojnie z oddechem wdech do przodu i wydech z powrotem. Jeszcze dwa. I naciągamy mocno. Noga napięta, wyciągamy kość ogonową do tyłu, do góry, odpychamy się klockami od maty, klocków od ziemi. Prostujemy plecy, wydłużamy szyję. Jak damy radę, całkiem na podłodze. Oddychamy. Jeszcze jeden. I znowu przez psa z głową w dół. Spokojny oddech. Powinno już być powoli coraz lżej, coraz łatwiej wyciągnąć się, rozciągnąć nogi. Przejdziemy sobie teraz do siadu i popracujemy nad rozciąganiem nóg w siadzie. Zacznijmy sobie pojedynczo i właśnie będzie nam potrzebny pasek. Odłożymy sobie lewą stopę przy prawym kolanie. Założymy pasek pod palce na stopę. Rozłożymy ręce szeroko, nie trzymamy paska w jednej ręce. Przyłożymy łokcie do żeber i na razie sobie siądziemy tylko prosto, czyli wyciągamy czubek głowy do góry, staramy się wyciągnąć ogonek spod siebie, napiąć lekko brzuch i naciągamy delikatnie flex. Nic nie trzeba mocniej robić. Jeżeli masz więcej miejsca, oczywiście możesz to wykonywać trochę bliżej, ale zachęcam zacząć ładnie od siadu prostego, od po prostu napięcia i naciągnięcia ciała. Tu sobie można zrobić tak z 5 oddechów, czyli może jeszcze 3.
Staraj się skupiać na tym, żeby plecy się wyprostowały. Jeżeli jest taka potrzeba, możesz być odchylony, odchylony lekko do tyłu. Jeszcze jeden. Pięknie. I to samo na drugą stronę. Zmieniamy nogę. Prawa noga teraz przy kolanie, lewa prosta. Ręce, dłonie są szeroko, łokcie przy sobie. Czubek głowy do góry, barki w dół, długa szyja, brzuch lekko napięty, stopa flex. Cała noga dociśnięta do maty. Uważamy, żeby nam się pięta nie podniosła. Oddychamy. Z każdym wydechem jest coraz lżej. Jeszcze dwa. Super. Wrócimy sobie do prawej nogi. Pamiętaj, że ułożenie tej nogi luźnej jest dowolne. Wiem, że różnie z tym kolanem bywa, więc jeżeli nie lubisz takiego otwarcia, możesz sobie po prostu tą stopę odłożyć na ziemię. My sobie teraz już troszkę bardziej pociągniemy dalej. Trzymamy ręce blisko, łokcie blisko żeber. Nie próbujemy się złapać za stopę, ale teraz już wyciągniemy się do przodu. Brzuch lekko napięty, żeby nam się nie wykręcały plecy. Wyciągamy ładnie ogonki spod siebie i delikatnie mostek do przodu. Spokojny oddech. Staramy się nie szarpać z paskiem, nie zaciskać zębów. Jeszcze jeden oddech. Pięknie. To samo na drugą stronę. Czy to boczkiem stopa, czy stopa na matę. Przyciągamy, oddychamy. Jeszcze dwa. Pięknie. No to mamy już po jednej nodze trochę ponaciągane. Teraz zrobimy całość, czyli obie nogi. Zanim jeszcze do tego przejdziemy, w ogóle znów zaktywujemy sobie biodra. Przypomnimy, jak ten ruch byśmy chcieli, żeby wyglądał przy dwóch nogach. Z wdechem wyciągamy ogonki, nawet można zgiąć kolana. Pchamy mostek do przodu, brzuch lekko spięty i z wydechem siadamy na kości ogonowej, rozluźniamy plecy. Wdech, wyciągamy się do przodu, a wydech rozluźniamy. Wręcz krzywimy. Do przodu wdech, mocno wyciągamy ogonek, spinamy brzuch, czoło, głowę do góry i wydech do tyłu. Można sobie teraz z tym wdechem założyć pasek na nogi. Wydech jeszcze raz luz i wdech do przodu. I staramy się teraz ładnie rozpracować to, trzymając cały czas ogonek wyciągnięty, brzuch lekko napięty. Spróbujemy bez ruszania za bardzo ciałem wyprostować nogi. Spokojny oddech, czubek głowy ciągnie do góry, łokcie przy sobie, oddychamy.
Ładnie stopy flex, nogi dociśnięte do maty i tak jakby staramy się dociskać do maty i rozpierać na zewnątrz. Wyciągamy kość ogonową spod siebie, brzuch lekko napięty, czubek głowy do góry. Oddychamy, staramy się z każdym wydechem czuć większy luz w tym ruchu i wytrzymamy jeszcze chwilę. Pięknie, luz. Można się tu troszkę podkręcać, poluzować, strzepać nogi. Warto tutaj sobie zrobić chwilę przerwy i albo wykonujemy dokładnie to samo ćwiczenie z paskiem, naciągamy się, prostujemy, aktywujemy całe ciało, pracujemy nad tym ruchem miednicy, nad napinaniem brzucha, prostowaniem pleców, naciąganiem nóg, albo próbujemy jakby troszkę głębiej, ale tylko wtedy, kiedy mamy pewność, że tak się da. Nie robimy na siłę, bo wtedy plecy będą zaokrąglone, nic się tak naprawdę nie wydarzy z tych rzeczy, które byśmy chcieli. Natomiast jeżeli masz taką możliwość, że na prostych nogach bez problemu dotkniesz stóp, a w ogóle ty jesteś w stanie się tutaj wyprostować, to możesz wykonać to ćwiczenie z zachwytem na stopy, bądź wrócić do wersji z paskiem. Pokażę teraz spokojnie ten z nachwytem na stopy. Wdech. Wyciągamy ogonek, lekko zginamy kolana. Wydech, zaokrąglamy. Wydech, wyciągamy. Wydech, zaokrąglamy. Jeszcze jeden wdech. Teraz już jesteśmy rozciągnięci. Prostujemy, oddychamy, ściągamy barki do tyłu, staramy się połączyć łopatki, wyciągnąć czubek głowy do góry, ładnie naciągnąć stopy flex, nogi do podłogi na zewnątrz i oddychamy. Pamiętaj o tym ruchu ściągającym barki. Nie zamykamy, nie zaokrąglamy. Tutaj ma być ładnie prosto, no albo tak jak wcześniej, z paseczkiem dokładnie na tej samej zasadzie ściągamy barki, otwieramy klatkę, ale trzymamy brzuch. Jeszcze chwilę. Spokojny oddech. Cudownie. Rozluźnimy. Można puścić ręce i stopy. Wręcz nawet odepchnąć się rękami od maty, zaokrąglić plecy. Cudownie. I przejdziemy sobie do rozciągania teraz nóg w leżeniu na plecach. Znowu będzie nam potrzebny pasek. Mamy 4 ćwiczenia, tak mniej więcej po 5 oddechów na każde ćwiczenie, a potem sobie sprawdzimy naszego psa, skłon i będzie można się relaksować.
Załóż sobie, no od prawej stopy zaczniemy. Prawą stopę na pasek, prawą nogę masz prostą. Uważaj na kolano, pilnuj, żeby nam nie uciekło. Udo napięte, stopa flex, na razie lewa noga zgięta. Oprzyj ciężar ramion na stopie, poczuj pogłębiony flex i pchaj stopę w stronę paska. Mocno aktywuj i wzmacniaj. Napinaj nogę. 5 oddechów, to tak jeszcze 3. Teraz, żeby wzmocnić ten ruch, wyprostujemy również lewą nogę i również aktywujemy mocno całą, czyli napniemy udo, zrobimy stopą flex. Trzymamy obie nogi napięte, cały czas tak samo. Jeszcze spokojne 3 oddechy. Przyłóż pasek do tej samej nogi co ręka, czyli <laughs> prawa noga to prawa ręka. Rozłóż lewą rękę szeroko, dociśnij pępek do ziemi, całą prawą rękę, prawą nogę i delikatnie otwórz na zewnątrz i znów przytrzymamy 5 oddechów. Ostatni, mocno napięta. Wracamy i zmieniamy ręce. Lewa ręka przechwytuje pasek, prawą ręką przyklejamy się do ziemi. Mocno dociśnij kość krzyżową do podłogi. Pamiętaj, lewa noga cały czas też aktywna. I delikatnie zamknij biodro, ściągnij nogę do środka, tylko odrobinkę, tak żeby poczuć rozciąganie zewnętrznej taśmy. Pilnuj, żeby kość krzyżowa doklejona była do ziemi i delikatnie zamykamy. Jeszcze 3. Wracamy wolną ręką, zbierz nogę pod kolanem, rozluźnij stopę, rozluźnij drugą stopę. Obie nogi do siebie. Możesz się pokołysać prawo, lewo, czego ci tam potrzeba. I zrobimy drugą stronę. Prawa noga na matę, lewa noga do paseczka. Tak samo jak poprzednio. Ciężar ramion na stopie, noga napięta. Pchamy i trzymamy. Oddychamy. Jeszcze 3. Prostujemy obie nogi. 5 oddechów, obie napięte, mocne. Rozciągają się, naciągają.
Ostatni oddech. Ta sama ręka do tej samej nogi, lewa ręka przyklejamy prawą i delikatnie, tylko kawałek. Mocno napięty brzuch, znowu 5 oddechów. Trzymaj i oddychaj. Jeszcze jeden. Wracamy. Prawą ręką przechwytujemy pasek. Dociśnij mocno kość krzyżową do maty i delikatnie. Jeszcze 2. Super, wracamy do centrum. Wolną ręką zbierz nogę pod kolanem, rozluźnij stopy. Przyciągnij drugą nogę. Rozluźnij obie stopy, możesz pokołysać się prawo, lewo. Zatrzymać na chwilę na jeden głęboki oddech. Teraz przeturlamy się na boczek, podniesiemy, żeby zobaczyć, co się wydarzyło. Więc zapraszam Cię najpierw z powrotem do klęku podpartego. Zawiń stopy, wyciągnij bioderka do góry, pies głową w dół. Poczuj więcej luzu w nogach. Poczuj, że stopy, pięty coraz chętniej docierają do podłogi. Że masz miejsce na to, żeby lepiej wyprostować plecy, otworzyć klatkę, rozluźnić grzbiet, wyciągnąć kość ogonową do góry. I podejdź sobie jeszcze stopami do dłoni i zobacz swój skłon. Wyciągnij mocno kość ogonową do góry. Rozciągnij nogi. Spokojny oddech. Oczywiście po udanej praktyce gorąco zapraszam na relaks. Możesz skorzystać z naszych relaksów, położyć się, poddychać, puścić sobie swoją ulubioną melodię i po prostu odpocząć. A ja na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia za tydzień.